Panowie, rozpoczynamy trzeci, ostatni tydzień. Ja jestem na resztkach sił, a teraz jest trzecia, druga w nocy już i musimy jakoś tak dojechać z tym odcinkiem żebyście w poniedziałek na maila dostali, stąd od razu was przepraszam, że no to nie pojawiło się o tej godzinie, o której powinno się pojawić. Trzeci tydzień będzie pod takim znakiem słabości i zmagania się z naszymi męskimi albo niemęskimi, ale w męskim świecie demonami, słabościami, naszymi wadami, grzechami, upadkami, których każdemu w życiu nie brakuje. Druga Księga Samuela, rozdział 11, to jest ten sławetny fragment, o którym można by zrobić cały kurs. To jest Dawid, Batszeba, jego upadek i konsekwencje z tym związane. Jest o czym mówić tutaj. Natomiast to, w którą stronę chciałbym, żebyśmy przemedytowali, to jest taki jeden bardzo konkretny kierunek. Dawid urządzał państwo, jednał ze sobą dwa królestwa, sprowadził Arkę Pana do siebie. Wcześniej były różne perypetie i z Goliatem, i z tym walką o siebie samego. I w pewnym momencie jest tak, że wszystko jest uporządkowane. I to jest duży problem, dlatego że Dawid wydaje się, że traci cel z oczu. I to nie jest żaden grzech i nie jest to żaden problem. Natomiast to jest początek problemu. Dlatego, że zobaczcie, jakby są prowadzone wojny. I Dawid jako król zawsze powinien być razem ze swoim wojskiem. A historia biblijna mówi nam o czymś takim, że wojsko poszło, a Dawid został. On nie był w tym miejscu, w którym być powinien. Nie walczył o to, o co powinien walczyć, związany z miejscem, w którym jest. I to wydaje mi się bardzo dużym symbolem wielu naszych męskich porażek. To znaczy, kiedy nam cel z oczu schodzi, przestajemy walczyć o coś, co jest dla nas najważniejsze, to wtedy zaczynają się jakieś takie wojenki, podjazdy o rzeczy drugorzędne, które powodują często jakieś różne katastrofy. Często nie jesteśmy w tym miejscu, w którym być powinniśmy. Bo można mieć takie różne fantazje na temat swojego życia, ale na przykład ja jestem w konkretnym miejscu związany <laughs> na przykład małżeństwem albo związany jakimiś wyborami, jakimś kierunkiem, który obrałem. I to, co się dzieje u Dawida, to bardzo koresponduje z taką codziennością. Mam fantazję, że mnie tam być nie musi, że tam nie muszę już wkładać wysiłku, że to już jakoś będzie szło sobie tą drogą, te różne rzeczy. Tak jak Dawid pewnie myślał, że jego wojsko samo wygra, a ja zostaję i fantazjuję. I od tych fantazji wiele różnych głupot przychodzi. Dlatego, że zobaczcie, żądza, może nie żądza, ale taka chęć walki w Dawidzie cały czas była. I to jest jedna taka męska przywara, że kiedy nie walczymy o sprawę, nie walczymy o ludzi, nie walczymy o idee jakieś, które są dla nas ważne, to zaczynamy tą samą energię używać do tego, żeby sobie podporządkowywać ludzi. I tak zobaczcie, Dawid zamiast walczyć ze swoim wojskiem, to zamiast zdobywać coś dla Izraela, to zaczął zdobywać kobietę. I ta sama chęć, ta sama siła, która jest w nas, może być użyta w bardzo precyzyjnym kierunku, który obrałeś w życiu. Iść krok za krokiem, krok za krokiem, dążyć, polepszać, pogłębiać. Może się po prostu rozczłonkować i z fantazji robi się zdobywanie czegoś, co na przykład nie jest dla mnie zupełnie. Zatem moja siła może być użyta zamiast temu, żeby coś robić dobrego w imię dobra, służyć innym osobom, to chcę, żeby inni mi służyli. Chcę tych ludzi dla siebie podporządkować. To nam, myślę, bardzo łatwo jest wpaść w takie kolejne. Drugą taką przywarą, którą można u siebie znaleźć, to jest to, że konsekwencje moich grzechów, moich złych decyzji nie chcę wziąć na kogoś, tylko chcę zrzucić na kogoś innego. I to u Dawida w historii tej potyczki z życiem jest bardzo widoczne. W ogóle grzech i w języku greckim, i w języku hebrajskim, po grecku to jest hamartia i hamartia to było używane słowo w łucznictwie. Chodziło o trafienie w cel. I teraz ktoś, kto chybił, no to było jakby coś, co tłumaczymy jako hamartia, czyli grzech. Życie duchowe nasze też jest związane z celem i powinniśmy trafiać bardzo mocno w cel. I kiedy Dawid nie trafia, kiedy on się zajmuje kobietą, żoną Uriasza Chetyty, żoną bardzo dobrego dowódcy, to on nie chce przyjąć na siebie tych konsekwencji tego wszystkiego, tylko chce zrzucić na kogoś innego. To można sobie poprzypominać sytuację, kiedy my tak robiliśmy. Dawid oczywiście po tym wszystkim, co się stało, nie chce przyjąć konsekwencji i kombinuje. I kombinatorstwo to jest coś, co wszyscy jakoś tam praktykujemy mniej lub bardziej. Odejście od celowości, odejście od prawego myślenia, takiego ukierunkowanego na to, gdzie ja jestem w miejscu, co jest moim celem, jaką ścieżką idę, do takiego kombinatorstwa. I Dawid tak robi. I on, żeby się nie okazało, żeby na wierzch te konsekwencje nie wyszły tego, że on się przespał z żoną Uriasza Chetyty, no to go wysyła na wojnę, każe go postawić w miejscu, gdzie będzie najtrudniejsza walka i Uriasz ginie. Konsekwencje zejścia z mojego celu, porzucenia mojego celu, na początku nic wielkiego, prawda? Dawid mógł sobie powiedzieć, no ja nie muszę być akurat tam. Ja sobie mogę powiedzieć, no nie muszę już się w coś angażować, co jakoś tak wybrałem ścieżkę, którą idę, albo jakieś zobowiązania moje wobec innych, które mam, nie muszę się w to angażować.
Nie wygląda to źle, ale konsekwencja jest taka, że kroczek po kroczku tutaj zaczynamy fantazjować na temat kobiety, potem ją widzimy, potem ją zwodzimy, później dochodzi do ciąży, później dochodzi do właściwie planowanego morderstwa człowieka, który jest bez winy zupełnie. A wszystko się zaczyna od tego, że męskie spojrzenie przestało być skierowane na cel, na to, co było najważniejsze. Przestałem być w tym miejscu, w którym jestem, w którym powinienem być. I panowie, może jest tak, że to jest twoja sytuacja. Może. Może nie jest. Może byłeś w takiej sytuacji. A może będziesz w takiej sytuacji. Więc chciałbym zaprosić was do takiej medytacji, gdzie przejdziemy właśnie zgubienie celu. I być może dla kogoś z was to będzie moment, żeby sobie przypomnieć, jaki jest mój cel. A może dla kogoś z was to będzie taki moment, żeby się nie zapędzić za daleko, tylko się zatrzymać, czego Dawid nie zrobił, a mógł. Albo odpokutować, jeśli to już wszystko się stało, i wrócić na swoje miejsce. Z ranami, ale wrócić. Zapraszam was do medytacji i dziękuję i przepraszam jeszcze raz za obsunięcie czasowe.